Witam, witam serdecznie w nowym tygodniu na moim kanale. Chciałabym dzisiaj opowiedzieć Wam króciutko o następnym olejku, a zaraz powiem jakim. Ja dzisiaj nie mam ze sobą normalnego, stacjonarnego takiego dyfuzora na parę wodną, ale mam taki ze sobą przenośny, maleńki dyfuzorek, który też pięknie rozprasza. To jest taki, można powiedzieć, i do samochodu, możecie zabrać ze sobą do torebki. I mam tu dzisiaj w nim, pięknie pachnie, już mi tutaj leci, olejek różany Absolut. Ale wracając do tematu. Dzisiejszym tematem, który chciałabym Wam króciutko nakreślić, będzie olejek oregano. Oregano, czyli lebiodka pospolita, to jeden z najsilniejszych antybiotyków, jaki dała nam matka natura. O jego wyjątkowości decydują właściwości takie jak karwakrol. I ten olejek jest jednym z najmocniejszych przeciwutleniaczy, wspomaga organizm w usuwaniu wolnych rodników odpowiadających za przyspieszenie starzenia się naszych organów wewnętrznych. Antyoksydanty zawarte w olejku oregano wpływają na dobrą kondycję, zdrowie i witalność. Badania naukowe potwierdzają właściwości przeciwutleniające oraz zdolność wymiatania wolnych rodników i sugerują, że oregano może mieć nawet działanie przeciwnowotworowe. A więc zobaczcie, ile właściwości ma jeden olejek. <clears throat> Przepraszam, olejek oregano wspomaga pracę układu oddechowego. Działa rozkurczowo i wykrztuśnie, co od dawna wykorzystywane jest w przypadku przeziębień, astmy, zapalenia oskrzeli, zapalenia migdałków, a także w infekcjach zatok, gardła i jamy ustnej. <clears throat> Stosowanie olejku oregano jest pomocne na katar i kaszel oraz infekcjach górnych dróg oddechowych, tak jak powiedziałam przed chwileczką. W takich infekcjach górnych dróg oddechowych, które są oporne na antybiotyki. Tutaj oregano poradzi sobie na pewno, 100% daje, że sobie z takimi przypadłościami poradzi. Wskazania olejku oregano do zastosowania to przeziębienia, tak jak mówiłam, kaszel, zapalenie oskrzeli, infekcje uszu, problemy trawienne, ja rekomenduję osobiście, bo mi bardzo pomaga, problemy menstruacyjne, astma, Działa jako serum przeciwstarzeniowe, a więc też jest go warto używać. Bóle stawów i mięśni. Muszę Wam powiedzieć, że mam tu rekomendację dużo osób, którym poleciłam przy rwie kulszowej. Naprawdę się sprawdziły i to nie tylko, że u jednej osoby się oregano sprawdziło, bo ja sama też, jak mnie boli bardzo kręgosłup, a mam z tym problemy, robię sobie kąpiel z oregano i naprawdę bóle ustępują. Również jest bardzo pomocny w takich problemach skórnych typu grzybica, łupież, brodawki i też super działa przy łuszczycach. Polecam u osób, które chorują i mają problemy skórne właśnie typu łuszczyca. Naprawdę jest bardzo pomocny i pomaga. I muszę Wam powiedzieć, że u niektórych osób, u których poleciłam, już te procesy zostały zahamowane. Również jest pomocny przy zapaleniu pęcherza moczowego. Jak możemy stosować olejek oregano? W prosty sposób. Oczywiście dyfuzor ultradźwiękowy, taki jak już poprzednio pokazywałam, bo ten mój maleńki, który chodzi, to jest taki przenośny, przecudny zapach olejku różanego. Następnie smarowanie danej części, gdzie występują bóle. <clears throat> Następnie możemy smarować i powinniśmy smarować przy przeziębieniach, infekcjach różnych takich dróg oddechowych podeszwy stóp. Inhalacje parowe, ale tutaj u dzieci na przykład nie polecam. U osób starszych tak i proszę uważać, bo oregano jest bardzo mocno skoncentrowanym olejkiem, używając, żeby zamykać, zresztą przy wszystkich inhalacjach parowych zalecam, aby oczy były zawsze zamknięte. No i oczywiście do kąpieli. Do kąpieli też używamy bardzo minimalną ilość kropelek. Oczywiście rozpuszczamy na bazie mleka lub miodu, bo olejki nie rozpuszczają się w wodzie. I też bierzemy naprawdę przy do kąpieli wystarczą dwie kropelki i będą pomocne. Ja z całego serca rekomenduję, bo sama to u siebie stosuję, swoich najbliższych i to pomaga. Woda oczywiście do kąpieli 38 stopni, kąpiel 15-20 minut i naprawdę ból ustępuje. A więc tak króciutko dzisiaj o tym dobroci, jakie możemy korzystać z olejku oregano. Jeżeli podobał Ci się ten krótki filmik z wiadomościami, poproszę łapka w górę lub subskrypcję. A na tym dzisiaj kończę. Życzę Wam miłego dnia i do następnego odcinka.